Jeżeli chwilę mnie już obserwujesz, to na pewno wiesz, że nie jestem największym fanem zwyczajnego, tradycyjnego treningu. Jeżeli jednak mnie nie obserwujesz, tego nie wiedziałeś, to już wiesz, że nie lubię płaskiej, czy nie lubię zwyczajnego przysiadu ze sztangą. Ale nie będę zagłębiał się w to, czemu ich nie lubię, bo od tego mam oddzielną rolkę, która jest tu. Skoro jako ludzie uderzamy w taki sposób, rzucamy w taki sposób, ewentualnie rzucamy w taki sposób, to chyba nie muszę tłumaczyć, ale wciąż chcę poruszyć pewną kwestię, trochę moją filozofię za tym. Przede wszystkim uważam, że płaska to jest dobre ćwiczenie do pewnych celów i nie uważam, że to jest ćwiczenie, które nie jest imponujące. Sam mam znajomego, młody ma piętnaście lat, tu gdzieś będzie jego nazwa na Instagramie, ma dwa filmiki i wyciska sto czterdzieści kilo. To jest jeszcze bardziej imponujące, bo byłem tam, jak wyciskał sto piętnaście kilo i widzę, ile pracy, energii i stresu włożył w to, żeby wycisnąć te sto czterdzieści kilo. Nie zmienia to jednak faktu, że płaska ławka, dla tego przykładu, nie nakłada się z moją wizją treningu, nie nakłada się z moimi celami. Czy gdybym robił płaską, miałbym większe cyce? Nie wiem, może tak, nigdy się nie dowiemy. Nie na tym mi zależy. Zależy mi na płynności ruchu, zależy mi na funkcjonalności ruchu, zależy mi na sile, która będzie niezawodna podczas dnia, a nie na siłowni. I przede wszystkim zależy mi na odbudowaniu naturalnych wzorców ruchu, które straciliśmy przez nasz siedzący i bardzo statyczny tryb życia. Jeśli tobie też na tym zależy i idziesz trochę dalej od tradycyjnego treningu, to zostaw mi obserwację, bo często o tym paplam.